Olga nam płacze, że ma za mało subów i żeby od nas ludzie przeszli, także tu. Nie, tam jest.
No, ale ja też chcę się pokazać.
Jezu.
No chodź, Kicia.
Dobra, ej, Jezu. I później to jest, że my się chcemy
Nagrywamy!
Nagrajmy coś w trójkę.
wybić, że ona ma więcej.
Tak.
Patrz, patrzcie, co się dzieje.
Tak, no. Słuchajcie, no profesjonalizm.
Widzicie? Nie możemy nakręcić. Bo, zobacz.
Jak taki kot tak wejdę.
Nie możemy nic.
Będę siedzieć.
Cześć, siemanko. Jest znowu dzisiaj ze mną Cyprian Bieniasz z kanału Kreatywnie.
Cyprian Bieniasz, cześć.
Dzisiaj będziemy rozmawiać na bardzo ciężki temat i nam znany. I wiemy, że wielu z was też to dotyczy.
Tak. Dokładnie. A porozmawiamy o współlokatorach.
Be- Tak jest. Y, mieszkamy w dość dużych, sporych, wielkich miastach. Ja mieszkam we Wrocławiu. Y, Cyprian mieszka w Poznaniu.
Tak.
Jesteśmy studentami. Je...
Ogólnie zdarza nam się mieszkać z innymi osobami i dzisiaj porozmawiamy o wszystkich wadach, zaletach i o wszystkim, czego możecie się spodziewać.
I damy wam według mnie kilka takich wskazówek, jak uniknąć y, nieporozumień i ogólnie takich spin.
Tak.
I jak wiadomo, studenci, y, przeprowadzamy się z miejsca na miejsce, zmieniamy swoje lokum i mamy jakieś, y, mamy jakieś doświadczenie z ludźmi. Ja wolę wynajmować y, stancje, nie wiem jak ty.
Też.
Y, można w akademikach i tak dalej, ale wiadomo, jak wynajmuje się stancję, to wy nie wynajmujesz sam, wynajmujesz zawsze z kimś i właśnie o to chodzi, że czasami możesz trafić na ludzi, którzy ci nie pasują, bądź naprawdę mają jakieś problemy psychiczne.
Chyba że wynajmujecie kawalerkę. No. Jak ja.
Yy, nie, ja mam na, na szczęście na niego nie trafiłem, ale miałem taki przypadek, miałem taki przypadek, że e, mieszkałem e, na stacji tylko z dziewczynami. Byłem ja i cztery dziewczyny.
Z iloma? Ja pierdolę, najgorzej, najgorzej, najgorzej!
Byłem ja i cztery dziewczyny i po prostu nigdy więcej, never ever dostałem tak, że tak powiem, psychicznie, po prostu dopchałem się o dziwo do łazienki, ale tak psychicznie dostałem, że to była masakra.
<laughs> Do łazienki się dopchałeś?
One się tak wmówiły i przeprowadzały ze mną rozmowy, że w ogóle, słuchaj, największym hitem było to, jak w zlewie były takie wielkie włosy, takie metrowe, zapchany, zapchany był zlew.
Spod, pa spod pachy. No.
Słuchaj, to były moje. One do mnie, one z głowy, takie długie włosy, one do mnie, że to moje. Ścięty ten, ni nie mam takich nigdzie takich włosów, żeby nie było.
Ma. Sprawdz Hashtag sprawdzone info.
I że moje. I że to moje. To było dla mnie chore i trzaskanie drzwiami, nie trzaskanie drzwiami, takie pierdoły, więc nie wiem, ty jakieś masz takie doświadczenia?
Ja generalnie w liceum już mieszkałem poza domem i wynajmowałem mieszkanie razem z trzema kolegami. Były dwa pokoje, po dwie osoby mieszkaliśmy. Piękne lata, piękne wspomnienia naprawdę i tak dalej, ale wiadomo, że było dużo spin, bo generalnie jest mała powierzchnia, tak. Mieszkałem z, z ludźmi, z którymi się wcześniej nie znałem i nagle musicie dzielić jakieś tam pięćdziesiąt czterdzieści metrów kwadratowych, tak między sobą i no przede wszystkim myślę, że trzeba coś ustalić, tak, jakieś zasady i właśnie problem był taki, że my tam tych zasad nie mieliśmy ustalonych, tak, jakiś harmonogramu i tak dalej i były cały czas spiny, tak, typu kto ma posprzątać, że jest jakiś tam syf, że jeden na przykład wstaje rano, miałem kumpla, który wstawał rano o siódmej, bo pakował, był pakerem, był prawie tak wielki jak ja I, i codziennie rano smażył kurczaka.
Tak. Właśnie.
Także jak się schodziło, to po prostu jebało olejem smażonym jak w McDonaldzie w całym mieszkaniu. I co ja musiałem, i to jest autentyk, co ja musiałem robić, że wychodziłem w samych spodniach i się ubierałem na dworze <laughs> bluzę, bo jak się ubrałem wcześniej, przyszedłem przez kuchnię, tak szedłem do szkoły, to po prostu waliło do mnie rano w maku pracował.
To jest właśnie najgorzej, <clears throat> jak się nie, dogacia, nie dogadacie z takimi osobami, typu właśnie jak Cyprian mówił, e, brak harmonogramu sprzątania, e, jakieś właśnie, tak, typu ktoś ma na rano, to stara się jednak zachować e, dosyć cicho, żeby nie pobudzić innych, powiedzmy, którzy mają na późniejszą godzinę.
Takie zasady.
E, ja na przykład miałem, byłem w takiej sytuacji, że to było totalne nieszanowanie mnie i moich zasad, jak ja prosiłem, e, typu proszę cię, mam na późniejszą godzinę, nie hałasuj.
No.
Zamiast powiedzieć okej, to trzaskanie drzwiami i później właśnie w takich rozmowach było, że to ja trzaskam drzwiami, albo zaczęło się ogólnie takie spiny, zaczęło się od tego, że ja lubię mieć w domu, tak wiesz, coś zjem, no to pozmywam i tak dalej.
No. No.
A jedna koleżanka była taka, że te naczynia potrafiły trzy dni leżeć w tym zlewie i ta, w końcu się wkurwiłem i powiedziałem jej, słuchaj, no robisz taki syf, że no zacznij to sprzątać.
Jezu, też, też miałem właśnie takiego.
I wiadomo, kobieta jak kobieta się obraziła i była tak cięta na mnie. Po prostu wtedy to się zaczął taki cyrk, że masakra.
O. A, a to co teraz na studiach, tak? W zeszłym roku?
Tak, ja byłem na pierwszym roku, bo teraz jestem na drugim. Teraz na szczęście, jak wiecie, już mieszkam z Olgą.
No.
E...
Jak ci się z Olgą... O, jak ci się z Olgą mieszka? To jest bardzo ciekawe.
Ogólnie mieszka mi się bardzo dobrze, ponieważ znamy się od małego i nie mamy właśnie takich problemów w powiedzeniu sobie czegoś wprost. Właśnie, dużo osób, e, jeżeli ma spiny ze swoimi współlokatorami, to ze względu tego, że coś się dzieje, powiedzmy, i on się boi mu powiedzieć to.
No. Tak, no.
Czyli robisz syf, robisz burdel, nie wiem, za głośno jesteś. Boją się tego powiedzieć w twarz, bo boją się, że druga osoba źle zareaguje, obrazi się i będzie cisza do końca mieszkania na stacji. A ja na przykład nie boję się powiedzieć czegoś Oldze, że na przykład robi coś y, źle, albo na przykład ma coś kupić, tak samo jak Olga mi mówi, że ja mam coś kupić, albo coś robię źle, no to jolo, nie?
Tak, ale prawdą jest, że bardzo dużo ludzi nie potrafi rozwiązywać problemu. Że jest jakiś, jakaś spina, jakiś problem i...
Zachowują się jak dzieci, nie potrafią usiąść i porozmawiać na ten temat.
Tak, to jest bardzo niedojrzałe, że to jest, to jest chyba taka ogólna jakaś rada czy, czy sugestia, że po prostu jak coś wam się nie podoba, albo macie z czymś naprawdę, naprawdę problem, to żeby porozmawiać, tak?
Usiądźcie.
I nie na takiej zasadzie, że słuchaj, obra- obrażamy się i tak dalej, tylko powiedzieć merytorycznie, nie podoba mi się, że to, albo w jakiś, że to co robisz, albo w jakiś sposób inny robić, albo coś ustalić.
Ale żeby wyłączyć emocje, yy, o, to jest takie najlepsze, żeby wyłączyć emocje, usiąść i ja na przykład często tak robię, że ja mówię na przykład yy, jednemu człowiekowi, typu jak w tym samym, kogoś chcę przekonać, mówię mu moje argumenty i czekam na jego argumenty i jeżeli jego argumenty będą lepsze i mnie przekonają, to ja temu człowiekowi albo przyznaję rację, albo robię to, co on prosi, a jak on nie potrafi mi odpowiedzieć, czyli jednak moje argumenty są górą, no to jednak któraś strona ma rację.
No. No. Laski tak robią, że się obrażają i nic nie mówią. No. Hmm? No. No.
I ta druga strona musi się dostosować. Trzeba znaleźć jakiś kompromis.
Tak, ale, ale niektórzy, ale niektórzy nawet jak wiedzą, że nie mają racji, są w błędzie, to i tak ci nie przyznają racji, bo, bo, bo jakaś duma, bo się obrażają, bo takie...
Tak, to jest głupota. Tak, o to jest honor, to jest honor. To jest honor tej drugiej osoby, ale na przykład nie róbcie takich rozmów jak właśnie wtedy ja, ja miałem z tymi dziewczynami, że one siadły i to miała być rozmowa między nami wszystkimi, a to była...
No. Jezu, usi- usiedliście w kółku przy stole, tak?
Nie, przy stole, a to była rozmowa, a to była rozmowa cztery versus jeden.
O Boże.
Czyli cztery na mnie najeżdżały i to było, że ty robisz to.
No. To, to, to może z tobą był problem.
No wiesz, i według... Nie, słuchaj, słuchaj, ja też myślałem, że coś robię źle, nie?
<laughs> No. No.
Tylko y, później te rzeczy, które na początku, że na przykład, y, wiadomo, na początku mieszkasz i zachowujesz się czasami y, naturalnie, tak, tak?
Mhm.
I na przykład mówiły, że trzaskam drzwiami i ja powiedziałem, okej, spoko, trzaskam drzwiami według was, już nigdy więcej nie trzasnę drzwiami, będę się starał zamykać je cicho.
No. Mhm.
I co się stało, jak ja przestałem trzaskać drzwiami?
No.
E, one wiedziały, że ja na początku tam trzasnąłem raz czy dwa drzwiami i spoko, powiedziałem, że już nie będę tego robił. I ta właśnie dziewczyna, której to powiedziałem, zaczęła trzaskać drzwiami.
Mhm. O Boże.
I to wszystko leciało na mnie.
Wniosek?
Więc to było
Kobiety są... Jakie?
no dziwne.
Sobie to...
Więc ja wam dam taką radę. Jeżeli wybieracie się na studia i już wiecie, z kim będziecie mieszkać, powiedzmy nawet takich randomowych współlokatorów, umówcie się z nimi wcześniej na jakąś kawę albo na małe spotkanko.
No.
Porozmawiajcie. Porozmawiajcie o takich radach. Powiedzmy, słuchaj, będziemy razem mieszkać przez rok, tak o, zasady, sprzątanie.
No.
Ty wtedy, ja wtedy. E, nie wiem, wychodzenie rano. E, proszę cię, żebyś, e, pokażę ci mój plan.
Tak.
Tak się dogadajcie.
Tak, ale takie, takie, takie sztywne, typu właśnie ja na początku byłem przeciwnikiem takiego jakiegoś wywieszania harmonogramów, sprzątania i tak dalej, ale to jest dobre, to jest spoko, bo to jest jasny przekaz, ustalone, że jest sprzątane w takich dniach, czy wynoszenie śmieci i tak dalej i nie ma, i nie ma z tym problemu, tak, bo, bo później są jakieś spiny niepotrzebne i nieporozumienia.
Jest jakiś ład.
I jeszcze jedno, bo zauważyłem, że dużo było problemów w liceum, jak mieszkałem, jak wynajmowałem mieszkanie, y, gdzie te relacje jakieś tam y, i moje, i, i ze mną, i te osoby były, byliśmy jakoś tam mniej dojrzali i tak dalej. Wiadomo, że były spiny. Natomiast na chwilę obecną, jak, tak, jak mieszkam, aktualnie mieszkam w Poznaniu z moim bratem i jeszcze z kolegą, z którym się znam z liceum i generalnie wydaje mi się, że już jest dużo spokojniej.
Pierdolę ci.
To znaczy dogadujemy się, nie ma problemu i tak dalej, więc raz zależy na jaką osobę trafisz, a dwa jakaś taka dojrzałość, nie? Że takie rozwiązywanie, dogadanie się po prostu między sobą.
Właśnie, trzeba, trzeba umieć rozmawiać, no, to jest najważniejsze, umieć rozmawiać i zawsze, i ja to będę powtarzał, zawsze lepiej się mieszka z osobami, które się dłużej zna, bo właśnie możemy trafić.
A, no nie, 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 nie zawsze, bo czasami jest tak, że się z kimś dużo, dużo, długo znasz, ale na przykład znacie się tak ze szkoły i tak dalej, nie jesteście jakiej przyjaźni, a nagle mieszkacie razem i zauważysz jakieś tam zachowanie i to cię wkurza po prostu.
No tak, ale... Tak, ale tak jak powiedziałem, to cię wkurza, ale nie masz oporów yy, do powiedzenia tej os- drugiej osobie, że jednak to robi.
No. No.
Bo jakbyś mieszkał z osobą, której nie znasz i ona by cię...
No właśnie, wracamy znowu, wracamy znowu do tego samego.
No jakby cię wkurwiała, to jakbyś miał opór, opór, taki byś miał opór jednak powiedzenie jej, słuchaj, yy, Była krecha na kiblu.
No.
Nie wiem. Weź się ogarnij.
Co?
<laughs> Albo, albo nie wiem, słuchaj, albo robisz syf w toalecie, jak wychodzisz.
No.
Byś miał taki opór. A jednak z osobą, którą się długo znasz, to nie masz oporu, słuchaj stary, robisz taki syf, że aż mi niemiło, weź się ogarnij.
No na pewno jest łatwiej.
Jest łatwiej, bo później z taką osobą możesz przeprowadzić rozmowę i dojść do jakiegoś wniosku. Czyli sumując to wszystko, jeżeli będziecie się wybierali na studia, bądź wyjeżdżali czy do jakiegoś innego miasta i będziecie w akademii, w akademiku, czy na stacji, zawsze e, lepiej się wcześniej spotkać z takimi ludźmi, ustalić jakieś rzeczy, żeby później nie było tych spięć, bo spięcia na mieszkaniu są naprawdę niemiłe i potrafią doprowadzić do szału.
Tak. No masakra.
Później po prostu siebie nawzajem tak wkurwiacie, że...
Tak, to jest, to jest prawda. I jeszcze raz podsumowując, jasno ustalić jakieś tam reguły, tak, ogólne, bo wiadomo, że możecie tam w swoim pokoju mieć bałagan, jak mieszkacie w jedynce oczywiście, ale w jakichś takich częściach wspólnych typu kuchnia, łazienka i tak dalej, no to ustalić tak sztywno jakieś reguły, zasady i tak dalej.
My... Tak. My możemy wypowiedzieć się na ten temat z jednego względu, że przeprowadzaliśmy już się kilka razy i mieliśmy jakieś w tym doświadczenie, dlatego możemy wam o, coś o tym opowiedzieć.
No. Dokładnie.
Tak jest, zgadzamy się w stu procentach.
<laughs> To będzie miniaturka. Dobra.
Jeżeli podobał wam się ten odcinek, łapki w górę, subskrybujcie kanał Cypriana, jak i mój kanał.
Zapraszam serdecznie.
Tak jest, ciekawe odcinki jak u niego, jak i u mnie.
Dokładnie. Dzięki za oglądanie tego odcinka.
Tak, i widzimy się w następnym.
Do usłyszenia.
Na razie!